CIRE poleca Państwu i całej branży Europejski Kongres Gospodarczy, cykliczne, odbywające się od siedemnastu lat wydarzenie, które gromadzi branżystów i opiniotwórców w Katowicach. Pomysłodawcą i organizatorem tego kongresu i wszystkich poprzednich edycji oczywiście również jest grupa Polskie Towarzystwo Wspierania Przedsiębiorczości, a prezesa grupy, pana Wojciecha Kuśpika, goszczę w tej chwili przed kamerami portalu CIRE. Prezesie, dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Z ciekawością spojrzałem, jak Państwo ułożyliście w tym roku program kongresu, bo tyle się dzieje na świecie i w Polsce, i dookoła nas, więc z pewnością było to spore wyzwanie. Co jest tym motywem przewodnim tegorocznego kongresu?
Znaczy, no, niewątpliwie rzeczywiście można powiedzieć, każdy dzień dodaje nam różnych tematów do agendy. Rzeczywiście geopolityka, to co się dzieje w, w gospodarce, no, powoduje, że, że niektóre tematy, które mieliśmy zaplanowane, się wręcz wyostrzają. Główne hasło kongresu to Razem dla bezpieczeństwa i jest powiązane z, z tym, co jest w agendzie polskiej prezydencji. Jednak ze względu na specyfikę Europejskiego Kongresu Gospodarczego, no nas najbardziej interesują te tematy związane z, z gospodarką, z biznesem, więc bezpieczeństwo, ale bezpieczeństwo to silna, konkurencyjna gospodarka. Bezpieczeństwo to, to też cały sektor energetyki i bezpieczeństwo energetyczne, transformacja sektora energetyki, ceny energii. Będziemy też rozmawiać o, o inwestycjach, bo wszyscy liczą na te duże, strategiczne inwestycje, te inwestycje, które z jednej strony będą budowały siłę gospodarki, z drugiej strony też będą znowu właśnie wpływały na, na, na takie no, szeroko rozumiane bezpieczeństwo. Dużo też będziemy rozmawiać o, o technologiach, o digitalizacji, o takiej też suwerenności, bezpieczeństwie, jeżeli chodzi o, o technologie.
W zasadzie każdy resort ogłosił swoje cele w ramach prezydencji, o której Pan wspomniał. To jest chyba też pierwszy kongres, kiedy w Katowicach jest ministerstwo, bo to też warto odnotować i Ministerstwo Przemysłu ogłosiło już swoje zamiary no, opublikowania ważnych, kluczowych dokumentów. Które z tych celów prezydencji wybrzmią najmocniej podczas kongresu, a po drugie, jak mocno współpracujecie z Ministerstwem Przemysłu na etapie poprzedzającym sam kongres?
Zawsze na Europejskim Kongresie Gospodarczym w Katowicach sektor energii był, był bardzo mocno reprezentowany. No i, i tak samo będzie w tym roku. Rzeczywiście tematy związane z transformacją energetyki, związane z inwestycjami w energetyce, z bezpieczeństwem, z cenami energii, z energetyką atomową. Tego będzie rzeczywiście Dużo, reprezentacja gości będzie bardzo mocna, ale takim dodatkowym ważnym elementem rzeczywiście jest to, że w ramach polskiej prezydencji to, co będzie dotyczyło sektora energii, ten oficjalne, oficjalna konferencja organizowana właśnie przez Ministerstwo Przemysłu i K P R M będzie w trakcie Europejskiego Kongresu Gospodarczego w, w Katowicach, więc to znowu doda i taki prestiżu, i jakości, i, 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 i rangi tematom energetycznym w, w Katowicach na kongresie.
Panie prezesie, kiedy pan patrzy na wszystkie poprzednie już zrealizowane edycje kongresu i myśli o tym tegorocznym, to czy paneliści reprezentują cały czas te same branże, czy doszło do pewnej wymiany uczestników, pojawiły się nowe grupy, czy wasza oferta przebija się też do tych środowisk, które wcześniej być może nie miały w kalendarzach waszego wydarzenia?
W ubiegłym roku w Europejskim Kongresie Gospodarczym stacjonarnie uczestniczyło dwanaście i pół tysiąca gości, parę tysięcy też online'owo. Analizując dotychczasowe rejestracje na, na, na ubiegły tydzień, no zobaczyliśmy, że przyrost rejestracji jest aż czterdzieści procent. Więc to pokazuje, że rzeczywiście mamy taki czas, gdzie ludzie bardzo potrzebują tego dialogu, ludzie bardzo potrzebują się spotkać i porozmawiać ze sobą, bo jest bardzo dużo tej niepewności wokół. To jest przede wszystkim kongres gospodarczy, więc na kongres <laughs> przyjeżdża przede wszystkim biznes, przedstawiciele biznesu, głównie z, z Europy Centralnej i z, i z Unii Europejskiej. Bardzo mocna, znowu biorąc pod uwagę naszą specyfikę, zawsze była reprezentacja sektora energetycznego i tak samo będzie w tym roku. Bardzo mocna reprezentacja szeroko rozumianego przemysłu, ale też dużo młodych, innowacyjnych biznesów w tym obszarze digitalowym. No, kongres to trzy dni, kongres to blisko dwieście różnych sesji, różnych tematów. Te tematy są zróżnicowane, ale mają odpowiadać temu, co jest obecnie ważne, istotne, a, a też te tematy powodują, że, że jakaś konkretna grupa gości się pojawia na, na, na kongresie. W tym roku na przykład mocniejszy nacisk na przemysł, przemysł zbrojeniowy, mocny, mocniejszy nacisk na przemysł podwójnego zastosowania i, i naturalnie wtedy też jakby ta grupa gości w większym zakresie się pojawia.
Cały czas z ciekawością myślę o tych wcześniejszych edycjach. Ma pan takie opowieści, że ktoś poznał się na waszym kongresie z partnerem biznesowym? Właśnie Katowice były tym miejscem, gdzie to wszystko się zaczęło, a potem to zamieniło się w kontrakty, w taką długoletnią współpracę?
Znaczy, te, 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 takich, takich głosów, takich sytuacji my, my słyszymy bardzo dużo. Zresztą to, co nas bardzo cieszy, że no nasi partnerzy, przedstawiciele biznesu wskazują, że właśnie kongres w Katowicach jest takim najbardziej efektywnym biznesowo wydarzeniem, gdzie rzeczywiście ilość tych rozmów, kontaktów, <laughs> wizytówek jest, jest bardzo, bardzo duża. I właśnie bardzo często, bardzo często słyszymy, że konkretne projekty biznesowe powstały de facto na kongresie. Wielokrotnie premier Buzek na przykład przypomina i powtarza, że cały projekt Funduszu Sprawiedliwej Transformacji no de facto zaczął się i powstał na, na Europejskim Kongresie Gospodarczym w Katowicach.
Teraz z kolei zaczynają się zupełnie nowe historie w polskiej gospodarce, takie jak na przykład sztuczna inteligencja. Czy ten wątek znalazł miejsce w panelach tegorocznego kongresu?
Tak, no jakby cały, można powiedzieć, taki stream dotyczący A I będzie rzeczywiście dość, dość dobrze reprezentowany i dość mocny, ale mam wrażenie, że praktycznie o czym nie rozmawiamy podczas kongresu, to już <laughs> coraz mocniej te technologie się pojawiają, coraz mocniej, mocniej sztuczna inteligencja zaczyna wpływać na, na różne dziedziny naszego życia, więc czy rozmawiamy o e-commerce, czy rozmawiamy o, o handlu tradycyjnym, czy rozmawiamy o, o energetyce, to, to, to często pojawia się temat no, tego, jak, jak sztuczna inteligencja może być wykorzystywana, jak już jest wykorzystywana w, taki, w praktyce.
Panie prezesie, na koniec naszego spotkania, zapraszając oczywiście, proszę Państwa, do Katowic, dwa słowa jeszcze o imprezach towarzyszących kongresowi, bo ten program jest przebogaty nie tylko w samym centrum, gdzie te wydarzenia się toczą, ale również po godzinach oficjalnych. Co przygotowaliście w tym roku dla uczestników?
No, tak, bo rzeczywiście Europejski Kongres Gospodarczy to, to, to trzy dni, które są zlokalizowane w Międzynarodowym Centrum Kongresowym i w Spodku, to też przestrzeń pomiędzy. I oprócz tego, że, że w ramach kongresu funkcjonują te, te oficjalne panele, to, to też funkcjonują wieczorne spotkania, wieczorne gale, wieczorne koncerty, też funkcjonują śniadania, też funkcjonują różne dedykowane, zamknięte spotkania. My, my kiedyś policzyliśmy, że podczas Europejskiego Kongresu Gospodarczego odbywa się ponad sto tysięcy spotkań. Bo średnio jeden, <laughs> jeden gość deklaruje, że tam Około ośmiu, dziewięciu spotkań odbywa i rzeczywiście z tego wychodzi jakaś gigantyczna masa spotkań i te spotkania są bardzo często właśnie w kuluarach, na, na stoiska partnerów, na stoiska mediów, czy, czy podczas wieczornych spotkań. No, biznes to rozmowy i, i, i z tych rozmów właśnie pojawiają się te konkretne projekty, więc rzeczywiście my, my też staramy się zapewniać takie warunki, żeby, żeby tą integrację, żeby ten networking ułatwiać.
Panie prezesie, ustawiamy w takim razie dzięki panu przypomnienie i punkty do nawigacji, kiedy, gdzie i w jaki sposób zarejestrować się na te panele online, bo pan podkreśla, że te osoby, które są być może zajęte albo już mają zaparkowane terminy w swoich kalendarzach, mogą uczestniczyć w tym wydarzeniu również zdalnie.
Tak, kongres odbywa się hybrydowo, stacjonarnie, ale, ale też sesje są transmitowane. Oczywiście dla tych, dla których ważny jest ten networking, ro, ro, rozmowa, no to zachęcamy do stacjonarnego udziału, bo tego online się nie da, nie da, nie da zrobić. Kongres dwudziestego trzeciego do dwudziestego piątego kwietnia, Katowice, Centrum Kongresowe Ispodek. Na stronie kongresu jest rejestracja. Zachęcamy do tej rejestracji. Podstawowy udział po rejestracji, po akceptacji zgłoszenia jest, jest bezpłatny. To też powoduje, że ten, tą taką otwartość kongresu, także zachęcamy i zapraszamy na Europejski Kongres Gospodarczy do Katowic.
A portal C I R E oczywiście poleca to wydarzenie. Panie prezesie, dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo.